Witam Cię, moje serduszko piękne w moim pięknym świecie. Jest to mój pierwszy filmik na moim kanale. Korzystam z okazji i weny, jaką mam. I dzisiaj przychodzę z tematem mm, tego, w którym miejscu w ogóle chcemy być i jak jesteśmy od siebie oddzieleni, jak obecny świat, jak obecna rzeczywistość, w której jesteśmy, nas oddzieliła od samych siebie, od tego, że nie zwracamy w ogóle uwagi na to, co, co, co my w środku czujemy, jak my się czujemy na co dzień, jak my się mamy, jak jest nasze samopoczucie, jakby w ogóle nie jest dla nas naturalne, aby ze sobą rozmawiać, tulić siebie, kochać się mocno, mówić do siebie w lustrze, jak mocno się kochamy. A, a to my jesteśmy jedynymi osobami, z którymi zawsze będziemy. Na dobre i na złe, patrząc w dualny sposób. I tak mocno jesteśmy od siebie oddaleni, że ja bardzo zachęcam i bardzo chcę przypomnieć, że naprawdę wszystko jest w, nasz, w naszym wnętrzu. Szukamy pomocy wszędzie. Szukamy pomocy na zewnątrz, szukamy pomocy w książkach, w podcastach i to jest dobre, to jest naprawdę dobre, żeby zacząć od tego, żeby pójść porozmawiać, wygadać się, żeby zobaczyć, że waż, warto, że, że, że to jest ważne rozmawiać o swoich emocjach, o tym, co jest w nas i w ogóle zauważyć, że my jesteśmy ważni tak samo podczas rozmowy, czy też czytając inne książki, słuchać, pod-, słuchając podcasty. Ale przychodzi taki moment w naszym życiu, że czujemy, Jezu, ja już, to już nie jest to. Jakby nie wiem, co dalej. I ja znam, ja widzę sama po sobie, widziałam, że jak trudno jest zajrzeć do siebie, jak trudno jest usiąść w ciszy i się skupić na sobie, bo, bo albo uważamy, że to jest nudne, albo uważamy, że przecież nic tam nie jest, że nic mi nie przyjdzie, że my się po prostu boimy tej ciszy, boimy się po prostu być sami ze sobą. A to jest najważniejsze, nie? Żeby mm, bardzo siebie lubić i spędzać ze sobą czas, bo potem chcemy, żeby ktoś z nami przebywał, żeby ktoś nas lubił, bo też takie mają niektórzy wartości. No ale sam, samego siebie nie lubisz, nie? Sam, samym sobą nie lubisz przebywać w ciszy, no to, to pomyśl sobie, co inni sobie mogą myśleć, skoro jeszcze bierzesz ich zdanie pod uwagę, nie?
To jest trudne, a raczej mamy takie przekonanie, że to jest trudne. I, i naprawdę wszystko jest w naszej głowie. I my jako istoty ludzkie jesteśmy mm, bardzo kreatywne, mamy niesamowitą moc kreacji i naprawdę, jeżeli bazujemy głęboko z serca, intencyjnie, z głęboko z serca czegoś pragniemy, to to się wszystko zmaterializuje. Tylko my sobie nie zdajemy sprawy z tego, bo tak mocno jesteśmy od siebie odłączeni, bo to właśnie o to chodzi, żeby nie być, żeby tego nie zauważyć, żeby się nie obudzić i nie zobaczyć tego dookoła wszystkiego, co się dzieje. Musimy zaufać sobie, zaufać swojemu prowadzeniu, bo wszystko jest właściwe takie, jakie jest i ty jesteś w dobrym miejscu. Nie ma dobra i zła. Znaczy jest tutaj na naszym tutaj poziomie trzy D, jest, ale tak naprawdę to jest ta dualność i w momencie, kiedy my tą dualność przekroczymy, to dojdzie do nas takie głębokie zrozumienie rzeczywistości i, i zobaczymy, że wszystko jest właściwe, że wszystko jest takie, jakie ma być i wszystkie twoje decyzje podjęte i tak cię doprowadzą do tego miejsca, w którym masz być, bo dusza kontaktuje się z tobą za pomocą twojej intuicji i ona wie, ona wie, ona zanim przyszła tu doświadczać w twoim ciele, w twoim awatarze, a raczej jej też, bo to jesteście razem, no to ona obejrzyła, obejrzała, obejrzyła, ona zobaczyła całe życie, jakie będzie doświadczała w tym życiu, w tym, w tym twoim, w tym ludzkim ciele i ona się na to zgodziła. Jak ty to w końcu zrozumiesz, to tobie będzie lepiej, ty, tobie się zmieni światopogląd i ty zaczniesz patrzeć na wszystko w końcu w inny sposób, a nie tylko robić z siebie ofiarę, czemu mi się to spotkało, czemu, czemu mi się to zdarzyło, czemu akurat mnie to trafiło, a inni mają lepiej. A skąd wiesz, jak inni mają? Widzisz to tylko i wyłącznie w internecie, co oni pokazują albo co opowiadają o sobie. Zobacz, ty też opowiadasz o sobie różne rzeczy, a ty nawet sam nie wiesz, co jest w twoim wnętrzu i czujesz się każdego dnia oddzielony od siebie i szukasz atrakcji w internecie, w telewizji, w imprezach, w alkoholu, w używkach, ale też w odjechanym świecie ezoterycznym, bo to tak samo jest ucieczka. Tutaj chodzi właśnie o to, żeby, żeby właśnie słuchać siebie, bo ty pójdziesz do kogoś po pomoc, a to i tak ta osoba będzie kierowała cię na swoje paradygmaty. Czyli będziesz się i tak uczył i szedł jego schematami, kogoś schematami, a z-, dalej będziesz od siebie odłączony.
Czyli nie przerobisz tego, co masz przerobić w tym życiu i znowu będziesz musiał zejść i to samo doświadczyć. A może jednak już coś lepszego mogłoby być. Tak samo wszystkie twoje pragnienia, one są. One są, ale na innej linii czasu. I teraz my się do tej, do tych częstotliwości naszych pragnień musimy dostroić, bo czas się i tak wypełni. Czas minie, ale w momencie, kiedy ty się nie dostroisz do tego, to, to, to ten czas upłynie, ale nie będziesz miał tego, co chcesz, w czym chcesz być, co chcesz robić. Musisz sobie te cele określić, najlepiej zapisać, rozpisać plan. Nie trzymać się kurczowo tego planu, ale mieć go i wracać do niego jak nie codziennie, to co drugi, co trzeci dzień, bo za miesiąc, dwa ty przez ten wir codzienności, pracy, tego, co się dzieje na świecie, u koleżanek, u kolegów, znowu odejdziesz od siebie i ty znowu poczujesz się zagubiony i będziesz znowu w tym samym miejscu. Ustaw sobie cel. Mm, ustaw sobie cel, co będziesz robił przez następne trzy tygodnie. Standardowo to chodzi o to, żeby te nawyki wyrobić. Gdy te nawyki wyrobisz, to też będziesz w innym miejscu. Dlatego naprawdę mm, działaj. Działaj i, i pamiętaj o tym, że twoje serce i twoje ciało, twoja dusza to tutaj to jest topka, to jest twoje numer jeden powinno być i dopiero wtedy odnajdziesz swój sens i nie będziesz się czuł tak zagubiony, bo jak będziesz słuchał siebie, to wszystko będzie dobrze. Buziaki!